Od kilku dni centrum naszego miasta dekorują wielkanocne akcenty i zarówno turyści, jak i mieszkańcy chętnie fotografują się w towarzystwie zajączków czy też pisanek. Skąd pomysł na ozdoby? Jak mówi prezydent, święta powinny nieść z sobą pozytywne emocje i pozytywną energię.
Kupiliśmy te ozdoby, po prostu kosztowały 35 tysięcy. Kupiliśmy i z drżeniem serca ustawiliśmy je tu na Skwerze Miast Partnerskich. No i z reakcji mieszkańców wynika, że podobają się te ozdoby, więc one już będą i każdego roku będziemy je może w różnej konfiguracji ustawiali. Podobnie zresztą jest z Rondem Praw Kobiet, gdzie mamy tą iluminację ustawioną i tu też mieszkańcy mnie dopytywali, kiedy to zabierzemy i chcieliby, żeby to zostało. I to też zostaje, to już po prostu te kule świecące zostają. Tak samo ta dekoracja przyjęło się, więc na kolejne święta Wielkiej Nocy będziemy przyozdabiali poszczególne dzielnice.
A wśród nich znajdzie się m.in. Podczele, Radzikowo czy Dzielnica Zachodnia.
Wracamy do takiego właśnie dekorowania świątecznego miasta, ale mam również dobrą wiadomość, jesteśmy w trakcie już, tak naprawdę decyzje zapadły. Będziemy również podświetlali miasto w sezonie letnim i te iluminacje będą dekorowały ulice, oczywiście te, gdzie jest zatrzymany ruch, czyli tam, gdzie jest tylko ruch pieszy, no bo tam piesi będą, mieszkańcy, którzy tam mieszkają i turyści, którzy przyjadą, po prostu będą mieli udekorowane pięknymi takimi ozdobami świetnymi. To jest ulica Mariacka i ulica Gierczak.